Witam cieplutko. Alice Madness Returns. Jestem Chmielu. Kontynuujemy dalej naszą przygodę. To jest tak dobre miejsce. Kurde bele, tak się wczułem w nie. Coś wspaniałego. O! Żartownisie. Szkoda w ogóle coś, cokolwiek mówić. To wystarczy się napałać widokiem. Nie mogę. Butelkę tam mamy. Aha, ryjek, dobra. O kurde, teraz naprawdę się szybko stykowali. Teraz czekać, zanim ten świat runie. Pojawią się gnilce. Te inne z rzeczy. Ej, halo. No, no cóż. Idziemy dalej. Okej. Nie dolecimy. A, dobra. Super. To jest niebieska trampolinka. Czyli chyba całkowicie inne miejsce. Dokładnie. Boże, to super. O, właśnie o tym mówiłem. Kiedy świat się zmieni. Mamy nowe ciuszki tak w ogóle.
Super. Już nie jest ten świat taki piękny, co? To tu... Aha, tu są zęby w tym. Dobra. O, muzyczka już też umilkła. Już może być tylko gorzej. He. No już tak mi się tam podobało. Mogę po prostu tutaj zaskoczyć. Okej. Au, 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 au. O, zwolnij, Alice. Wow.
Back to admire your handiwork, returning to the scene of the crime.
It had to be done, Kat. You said so yourself. You and this Red Queen cannot both survive. She is a cancer in your body. Excise her or perish.
Well, she was the face of evil in the heart of darkness.
She didn't treat you too well last time. Lost your head, as I recall.
She was completely deranged. You picked up her crown, but now you've put it down. You must speak to her, what's left of her anyway.
Zamek Królowej. No, to muszę przyznać, to też jest o, świetne miejsce. Ja cię nie mogę. A teraz w dół czy prosto? Próbujmy tutaj na razie. Dobry. Tamtędy czy tutaj? Halo, podpowiedzi. Chciałbym najpierw do sekretu iść. Dobra, idziemy tutaj. Czy właśnie popełniłem błąd? Zapewne tak, ale... Ale co tam? Więcej trefli.
Strasznie dziwnie jest to miejsce zrobione. A. To sobie ładnie, w którą bym poszedł. O, podskocz, podskocz, podskocz. Okej. Okej, my bad. Znowu. Po raz setny. Co się stało? Aha. Oby zgnilców nie było w tej krainie, mówiłem. Byłoby fajnie, mówiłem. Taki wuj. Queen co? Queensland. No to, to super. Dzień dobry. No cóż. Jednak się nie obejdzie bez nich. Ale nie ma dużego. Na razie. No, zgodzę sobie tego. I nie pojawi się duży. O, to ciekawe. trzysta siedemdziesiąt zęby. Zębów. Czyli potrzebujemy dużo jeszcze. Możemy jeszcze ulepszyć ten młynek? Chyba nie, ale sprawdźmy. Dobra, jest na full. To co, lejkonika chyba ulepszymy teraz, co? Zamek Królowej. Miłe powitanie, tak? Sprawdźmy jednak najpierw, co jest tutaj. O! Muszla. Dobra. Zagadka, proszę. Zawsze było na pierwszym zagadka. Na pierwszej różyczce. Dziękuję, kocie. Kocham cię.
Alice, I know your fondness for all manner of puzzles.
Tak, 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 tak.
What comes next in the sequence? One, three, <clears throat> four, seven, eleven.
Zaraz, co? jeden, trzy, cztery, siedem, jedenaście. Co będzie następne? dwa, o jeden, trzy. Chwilę. O co chodzi? jeden, trzy, cztery, siedem, jedenaście. O dwa więcej, o jeden więcej. trzy więcej. Yy, to jest taki ciąg może. Ale o dwa. O dwa, o jeden, o trzy, o cztery, tak? dwa, o jeden, o trzy, o cztery.
Czternastki by nawet nie było. Jezu, nie wiem. Nie chce mi się myśleć dzisiaj w ogóle. Hm. Nie mam pojęcia. Tam trzynaście.
Are you pretending to be dense?
Nie. Przepraszam.
What always runs but never walks, often murmurs, never talks, has a bed but never sleeps, has a mouth but
O. Czyli już wiemy, co się stanie, jak jednak się źle odpowie. Ma swój bieg, ale nie chodzi. Ma odnogi, ale nie odnóża. Ma koryto, ale z niego nie je. Bije się, ale nie żyje. Co to jest? Ma swój bieg, ale nie chodzi. Ma odnogi, ale nie odnóża. Ma koryto, ale z niego nie je. Bije się, ale nie żyje. Osoba z zapędami samobójczymi cierpiącą na bezsenność. No nie wierzę. <laughs> Jakie to jest złe. Ma swój bieg, ale nie chodzi. Ale nie... Stara nie. Spokojne dziecko. Je się, ale nie żyje. Rzeka.
You never cease to amaze.
Ja pierdzielę. Jakie to zło jest. <laughs> Okej, to była dobra zagadka. <laughs> No nie. Panie ślimaku, śmiej się pan ze mną. Osoba z zapędami... Ja... Ach. Czy to była... My byliśmy wtedy w jaskini, czy... Hm, chyba nie. Coś by się powaliło. Dzień dobry. No, pojawcie się. Karty? Karty. Karciany strażnik. I like it.
Huh. Ciekawe. Uuu, piki się teraz pojawiły. Wtedy były karo, teraz są piki. A nie, tam jest jeszcze stref. Jest pik, jest tref. Ała, ała, ała. Dobra, nie patrzę już, sorry. A, jeszcze czarni, no tak. Wtedy było czerwone karo. A, fuck. Ja muszę was dobijać, czy? Wy sobie po prostu raz wstaniecie i tak, a... Powiecie sobie, że nie lubicie walczyć w sumie. I wam się znudzi. O, jest. Czy to jest pik znowu czerwony? Wstań. I za drugim razem umrzesz zawsze, czy jak to jest? No chyba tak. Wow. Już chciałem odruchowo klikać Enter, ale mówię, dobra. Powstrzymam się. No tacy... Nie są źli nawet. To jest ich dużo. No i najlepiej kombić właśnie sobie ciosy z młotem, żeby ich dobić. Także, także to jest spoko. W ogóle to są jeszcze figury szachowe. To jest pewnie goniec, tu jest koń. To jest dobre. Ta lokacja jest mega dobra. Yy... Na górę czy tam? Dobra, chodźmy najpierw na górę może.
The Red Kingdom's in ruins, but you're no better off.
When you defeated her, I tried to reclaim the castle, but I was set upon by her monstrosities.
O. Siema.
The malignant royal bitch still reigns.
I'm here to petition her. I must get inside.
The only way in is through me. Sacrifices must be made.
Those who say so usually mean they should be made by others.
Cynicism is a disease. It can be cured. Once inside, beware of the outsized killer who patrols her domain. Never confront him. He is invincible. Now cut me loose. I'll show you the meaning of sacrifice.
As you wish, my friend. Jest to na razie to w ciebie walić młotkiem. Może to się uda. Ale chcę najpierw zobaczyć, co jest tutaj. Są ząbki. To jest, to już jest worth it. Koszyczek. O fuck, o fuck, o fuck. Okej, doskoczyliśmy. Czyli tutaj musi być koszyczek w takim razie. Yes or no? Yes it is. A to nie wygląda na zbyt spokojne miejsce.
I tym właśnie lubi zaskakiwać nas Alice. I dlatego tak ją kochamy. Nie, ja tam ją kocham za lokację w tej grze, bo to jest wow. Mega klimat to jest... No wow! <laughs> Po prostu wow. Coś jest dalej. Chyba tyle. Cóż, czas do naszego końca wrócić. Nie wiem, co to była za figura chyba. Chyba goniec. Albo król. Nie wiem. Zobaczymy. Platformo, y, chodź do mnie. A bałem się, że nie doskoczę. To byłoby bardzo prawdopodobne. No dobra. Kolego, sprawdźmy cię. Okej. Tyle, że nie masz mi za złe, co? To cześć. No, to mogę coś zniszczyć. Co? Ząbek. I wspomnienie.
Games, too, require hard choices. Unpleasant sacrifices must often be made to accomplish a desired goal.
To jest królowa, tak? <clears throat> Się wydaje. Wspomnienie kolejne.
Every picture tells a story. You wouldn't tolerate a book without pictures when you were a girl.
Hm. No dobra. A mamy śmierć. Tam mamy wspomnienie. Okej. To jest chyba to samo, tak? A nie, troszkę inne, ale zasada ta sama. A tam jest trampolina, tak? Okej. To mamy butelkę. Ale mamy też gdzieś ryjek. Chciałbym go zdobyć. Zniszczyć, znaczy się. Okej, mamy go. Koszyczek. Przejście. To ciekawe. Dobra, mamy trampolinę, ale...
Idziemy po drugiej stronie tam prawdopodobnie, a tam jest y, łańcuch. Czy będziemy mogli wrócić? Nie wiem, zobaczymy. Aha, to nie jest y, ślizg. Zjazd. Także raczej wrócimy. Pociągnij. Okej. To jest chyba tam z drugiej strony. Jak się... Jak poszedłem w lewo. Znaczy nie, poszedłem w prawo. Tak. Tak, to, to, to będzie chyba droga w lewo. Dobra, wróćmy sobie. Zahaczmy o sekret. To jest sekret, tak? A jest. Nie zauważyłem tego wcześniej.
No bearskin rug before the hearth, no deer antlers on the wall, no taxidermic abominations in the house. Demeans the creature's dignity.
Przepraszam za cięcie, ale troszkę mi przerwano. Ale wr- wracamy. Tak, czyli jak to jest tutaj, jak mówiłem. O, nie, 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 wróć. Są drzwi. Ale drzwi się nie chcą otworzyć. <clears throat> Wow, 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 halo. Nie brzmi kapelusznik? Czyżby wrócił? To by było dobre. Jakie to jest chore miejsce, jakie fajne. O, walka. Dobity. Ciekawe, czy oni się różnią, jak są na przykład czerwoni, a czarni. Są jacyś silniejsi, czy... Ech. Nie sądzę. To są... Tak, ciut załatwi chyba. Aż. A ja myślałem, że go już się położy.
Co jest? Nie, co to jest? Kat. Wow. Czy już mówię, że tamci byli łatwi? Żartowałem.
I'm an idiot. Don Quixote had a better chance with his windmills, and without risk of decapitation.
Jo.
A prudent exit is no less so for being hasty.
Kurde, co ja mam ci zrobić? Jesteś nie, niezniszczalny. Mogę ci coś zrobić? Ja się był uciekać. Tak chyba miało być. Tak, tak miało być. Sorry. Jakie to dobre jest. Nie ucieknę, nie ucieknę. O, sorry. Wchodź! Eh. Trzeba. Dajcie mi chwilkę. Sprawdzę tylko czas. Ojej, dobra. Mamy jeszcze chwilkę. Jest bardzo mało podpowiedzi. A nie, coś jest, dobra. U, widziałem wspomnienie chyba. Tak czy nie? Dokładnie. Jakie to jest fajne miejsce. Tamte, cała reszta się chowa przy tych, przy tych kartach.
A weapon's intended function is almost beside the point. Ultimately, it's only as good as the person who wields it.
Ciekawe, czy będziemy mogli kiedyś pokonać tamtego dużego kata. Fajnie by było. Cześć, kot.
Queen's Guardian rarely leaves his filthy lair, but you're special.
No, to super. Myślę, że się zetnie się nie włączy dalej. Bo czasem lubiła tak Alice robić. O! Powrócili przyjaciele. I są banalni wręcz. Coś tu nie, coś, coś tu jest nie tak. Ta.
Dobra, sio. Ej, to był ząb! Serduszko. Ty. Ty kacie, ty. O, butelka. Weź nie krzycz, bo ty akurat nie robi na to na nikim wrażenia. No dobra. No dobra. Oko. Dobra, musimy szybko biec. Nie, nie, tam jest butelka. Wróć. Chcę butelkę. Kontynuuj. Kat nie pozwoli, by ktokolwiek stanął na jego drodze, ani przyjaciel, ani wróg, chyba tam było napisane. Leszczyk. Gdzie? O, on się tu przebije zaraz na bank. O, idzie. Ja to coś się ścięło, była cutscenka. Kliknąłem spację przez przypadek. Czy możesz ich ciachnąć przy okazji? Fajnie by było. Dzięki. Dzięki. Dobry kat. Ile zębów. O, fuck. Skoczysz? Hm, jak mi przykro.
Find the queen. Ignore her pledge to decapitate intruders only at your peril.
Dobra, ale już dochodzi pół minutki około, więc będziemy się żegnać. Jezu, jakie to miejsce jest dobre. Nie wiem, ile razy jeszcze będę to powtarzał, ale to jest mega dobre. Dziękuję jeszcze raz ślicznie za uwagę. I do usłyszenia. Na razie.